Czarny mężczyzna o imieniu Bokserki osiem siedem trzy pięć dziewięć długo przygotowywał się, aby dać w piepi i bdol swojemu białemu koledze rasiście. Są już na ringu. Gotowi do walki. Nie, ej, Murzyn wygrał i spełnił swoje marzenie. Kropka. Teraz trener krzyczy na jego kolegę.
Ale słabizna z cyber.
Po przegranej walce biały rasista ćwiczył i ćwiczył, nie poddawał się, mimo iż od treningu strasznie się męczył. Tymczasem Murzyn to olewał. Myślał, że i tak jest już najlepszy. Nastał w końcu ten dzień, znów wyszli na ring. Ale cóż to? Kropka. Biały wygrał. Kropka. Tłum szaleją, niektórym aż zawirowało w głowie. Co za zwrot akcji. Jej gratulujemy zwycięstwa, krzyczeli. Wzrosło podekscytowanie tłumu. Był tam nawet Kuszej Mały we własnej osobie. I byłoby wszystko dobrze, gdyby nie pewien furas, który się tam znalazł. Wyglądał bardzo niewinnie. Ale z jego zielonego plecaka wyszła mutantka. Ruda mutantka potrafiąca kontrolować przedmioty. Niektórzy zaczęli uciekać, ale byli też tacy, którzy stawali do walki, a mutantka tylko się chciała spokojnie pouczyć. Ona nie chciała źle. Chciała schować się w plecaku furasa, bo bała się odrzucenia, które otrzymała. Zaczął ją gonić łowca smoków w nieudanym cosplayu Lokiego, ale ona odpłaciła się tym samym. Mutantka zdenerwowała się i przyszedł Thor, który modlił się przy lwach. Niestety, przypadkowo przywołał groźnego lwa, który się na nich czaił, ale największą moc miał pszczoła Bary szczająca do wiadra. Pokonał ich wszystkich swoim wzrokiem, i oni. Oni wszyscy zapadli w głęboki sen, i rano gdy się obudzili zapomnieli o wszystkim. Ale to się wydarzyło.